Cześć, witam serdecznie na niedzielnym drapingu. Jak co niedzielę będzie na naszym kanale draping. Przygotowałam dzisiaj 5 zdrapeczek. Cały wkład naszego odcinka to 50 zł. Jak widzicie, dwie ekstra pensje, dwa odcienie, dwa kolorki po 5 zł. Mamy również Maxi Cash Party za dyszkę, ekstra 777 również za dyszkę i na deser podrapiemy sobie super milion za 20 zł. Ale jeszcze to nie koniec, ponieważ zapraszam Was na konkurs rozdanie. Po prostu w komentarzu wystarczy napisać wybraną nagrodę, a są tu przygotowane 3 nagrody do wyboru. Także uwaga, skoncentrujcie się, wybierzcie swoją nagrodę, zostawcie łapkę pod tym filmikiem. Oczywiście musicie być subskrybentami naszego kanału, a w komentarzu wybieracie nagrodę. I uwaga, pierwsza nagroda to koperta ze zdrapkami. Czyli w komentarzu wpisujecie słowo zdrapki, jeśli wybieracie zdrapki. Druga nagroda jest to worek z kosmetykami, ale niespodzianka, czyli worek wpisujemy w komentarzu. I trzecia nagroda, kosmetyczka od Calvina Kleina. Taka czarna, nowiusieńka, może się przyda właśnie na kosmetyki komuś. Wpisujemy słowo kosmetyczka, jeśli wybieracie nagrodę numer 3, czyli zdrapki, worek lub kosmetyczka. A ja Was zapraszam już na draping. Miłego oglądania. I na początek ekstra pensja za 5 zł z numerkiem 46. Różowa wersja. O, jak to się ciężko drapie. <laughs> Szukamy 26, 33, 6 i 14. No, mocno trzymamy kciuki, żeby coś tu się pojawiło. 13, blisko. 25, no prawie. Mamy ekstra pensję jeszcze raz i mamy główną wygraną. Oj, 8 nie mamy. 32. No zobaczcie, bliziutko. Szukamy więc dalej, bo nic tu na razie nie ma. 15 też obok. 17 nie ma. 19 też nie ma. Siódemki nie mamy. I ostatnia cyfra to 34. Aj, wersja różowa niestety pusta, więc szybko drapiemy zieloną z numerkiem 39.
19, szukamy 31, 11 i 23. Ciężko się drapie, ciężko, ta warstwa jest tragiczna. 29 nie ma, 28 nie ma, 17 nie ma, 25 i 32 blisko było. Coś te ekstra pensje mnie nie lubią. 26 też nie ma. Ekstra pensja po raz pierwszy i pewnie ostatni. Trzynastki nie mamy. 21, no niestety. I ostatnia? 22. Blisko było, blisko, blisko, ale niestety obie pensje po 5 zł były puste. No to Maxi Cash Party teraz za dyszkę mamy z numerkiem 15. Jak to się drapie? O, od razu lepiej. Szukamy 8, 15, 18, 24 i 35. Albo symbolu plik, co nam da 40 zł. Dlaczego nie 50? Ja się pytam, dlaczego nie 50? Tylko 40 zł. No dobrze, zobaczmy. O, jak tu wysoko. Czternastki nie mamy, a była stuwa pod nią. 22, 39, 9, 21, 37 nie ma. 16 blisko. 11, 2 i 3. O, czarno to widzę. 41, 27, 36, 32 i 17 nie ma. 25 blisko. 23, 30 nie ma. 19 blisko i ostatnia 33. No ja tu sobie sprawdzę po kontrolnych, ale no chyba nic nie przeoczyłam. B i C, czyli kolejna zdrapka pusta. No wkład dzisiejszego odcinka to 50 zł. Zobaczmy, czy będzie 0. Teraz ekstra 777 za 10 zł z numerkiem 4. No i szukamy siódemek. Siódemek. Poprosimy jakieś siódemki. Na razie, jak widać, nie ma.
Nie ma siódemeczek, nie ma siódemeczek. Lecimy z drugą stroną. Po prawej stronie również nic nie ma. Szukamy siódemek. Siódemek brak. Pechowe te zdrapki dzisiaj. Brzydka pogoda, deszcz u nas pada. Dajcie znać w komentarzu, jak tam u Was mija niedziela. I spójrzmy, no, kolejna zdrapka pusta. Pech, pech, pech. Jedyna nadzieja w supermilionie. Za 20 zł mam go z numerkiem 1. Szukamy dolara, symbol dolara albo platyna, czy tam sztabka. Sztabka oraz diament to już w ogóle jest razy 5, a sztabka razy 2. No mam nadzieję, że trafi nam się ten diament. 33, 14, 42, 21, 29 i 13 to wygrywające nasze liczby. 38, nie ma. 39, 41 blisko, 32 też blisko, 45 nie ma. 43, no. 34, 15, 53, wysoko, za wysoko, 44 również nie mamy. 11 brak, 12 również brak, 56 nie ma, 22 obok, 35 nie mamy. No żeby chociaż jakaś tam sztabka nam tu wpadła, jakiś symbol, nic nie ma. 47, 51, 16, 48, 55 również nie ma. Ostatnia linijka. 58, 46, 28 blisko, 17. Oj, będzie 0. 31. No, ja mam dzisiaj pecha do zdrapek, ale trzymam kciuki za Was w naszym konkursie rozdaniu. Wybierajcie nagrody. Czekam do następnej niedzieli na Wasze zgłoszenia. Także trzymam kciuki za Was, bo mi tu żadna zdrapka nie przyniosła żadnej wygranej. Czyli mamy 000. Zostawcie chociaż łapki na pocieszenie. Dziękuję ślicznie, pozdrawiam Was i do zobaczenia za tydzień na kolejnym drapingu i rozstrzygnięciu naszego konkursu rozdania. Do zobaczenia. Cześć!